Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny w Królestwie Torów i Wagoników. Nie jesteśmy jednakże na szczęście na jakimś dworcu czy w jakimś podobnym miejscu, ale jesteśmy w parku rozrywki. No i cóż, jest to y, oczywiście odcinek, w którym będziemy kontynuować y, misję, scenariusz y, z poprzedniego odcinka, czyli odcinek Górskie Źródło. No i słuchajcie, szczerze wam powiem, że ja też dobrze nie pamiętam, co tutaj mieliśmy zrobić, bo tamte odcinki nagrywałem jakiś czas temu. E, zatem sprawdźmy sobie, co tutaj jeszcze nam zostało do zrobienia. Przede wszystkim e, właściwie cały scenariusz opiera się na tych zyskach z kolejek. No i e, o ile jeszcze na asystenta musieliśmy mieć e, też paru tam dziesięciu gości w tym czystym kompleksie basenów, o tyle na menadżera już to nam nie jest właściwie potrzebne, na to nie zwracamy uwagi. Ważny jest w tej chwili tylko ten miesięczny zysk z kolejek, e, spłacenie pożyczki, osiągnięcie wartości parku na potentata. No właściwie hmm, potentat powinien zrobić się sam. E, tutaj też chodzi o minimalną wartość parku. Myślę, że to może być problem, bo ten park jest cholernie mały, wam powiem. On jest, tutaj mamy mało miejsca. No ale jakoś myślę, że damy sobie radę. E, tak czy inaczej, coś tam wykombinujemy. E, ocena parku to myślę, że też powinniśmy dać radę osiągnąć. No ale jeszcze utrzymać przez cztery miesiące musimy, no to troszeczkę sobie pewnie poczekacie, się wynudzicie przez ten czas. No i jeszcze też chodzi tutaj o te zyski z kolejek. Dobra, to myślę, że też przyjdzie w swoim czasie, też gości będzie więcej. Może jeszcze uda się jakoś zwiększyć te ceny. Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Dobra, czyli myślę, że możemy jechać. Chyba zyski w tej chwili są, więc zarabiajmy sobie na kolejne atrakcje. Spłacajmy też pożyczkę, bo ta pożyczka nam jest kompletnie niepotrzebna. Będziemy ją sobie brali, wiadomo, tylko w wypadku, kiedy no, na coś konkretnego akurat będą te pieniążki nam potrzebne. E, dobra, zatem, hmm, kurde, e, f, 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 zbudować kolejkę, która wytwarza kilkusekundowy stan nieważkości. Ha, minimalny czas w powietrzu. Kurczę, no tutaj trzeba się bawić znowu. Słuchajcie, przes- przesuniemy to na później. Mm, o co tutaj chodzi? Pizzeria ma zbyt tanie przedmioty, a mechanik odszedł. No to tym mechanikiem będziemy musieli się zająć zaraz. O, zbyt tanie przedmioty. No, powiem wam, że rzadko tutaj, a, może ja nie widzę, ale w każdym razie rzadko widzę yy, informacje o tym, że, że po prostu coś jest zbyt tanie, albo że coś tam się nie zgadza. No ale czasami faktycznie takie informacje się wyświetlają i jeszcze chodziło tutaj o mechanika. No dobra, widzicie, takie porządkowe rzeczy trzeba też niestety załatwić. E, tych gości trochę jest. Ogólnie tych alejek tu jest bardzo, bardzo mało, no bo też park jest mały. Wkurza mnie ta noc cały czas. No ale dobra. Rzućmy sobie okiem, co tu jeszcze możemy sobie ciekawego wybudować. No dobra, najpierw jeszcze spójrzmy, słuchajcie, sobie na, na nasze finanse, nasze pieniążki. No, teraz musimy uzyskać miesięczny zysk z kolejek. Półtora tysiąca mamy obecnie tego zysku, tak gdzieś koło sześciuset dolców. Troszeczkę słabo, troszeczkę słabo to wygląda.
A miejsca też mało. Ale jakoś sobie, słuchajcie, poradzimy. Myślę, że później <laughs> będziemy musieli te kolejki chyba samemu robić. Znaczy ja będę musiał je samemu robić, ale damy radę, damy sobie chyba też z tym radę. No ale póki co jeszcze coś gotowego, coś... Dobra, anulujemy to, nie chcę tego. Coś gotowego wykorzystamy. Mm, tylko coś taniego, bo kurde, no też pieniędzy za bardzo nie mam. Hmm, podniebny jeździec. Może coś z tego. To takie drogie nie jest. Tylko z drugiej strony, no właśnie, nie potrzebuję dwóch takich samych atrakcji. Hmm. Chwila, badania. Jak mamy badania ustawione? Jest wszystko ok. Dobra, o widzicie, jedną rzecz ustawiłem dobrze, bo kompletnie nie pamiętam, powiem wam szczerze, co robiłem w tym poprzednim odcinku, w, w którym zaczęliśmy sobie ten scenariusz. No ale to jest ok. Dobra, mm, co byśmy mogli tutaj dać? Drewnianej kolejki, tego na pewno nie ma. A to jest jednak jedna z tańszych kolejek. No nie najtańsza, ale jednak no nie kosztuje dużo po prostu. Dobra, i myślę, że jakiś gotowy projekcik tutaj mm, fajny będzie, ale... Dobra, najpierw spłacimy sobie tę pożyczkę, żeby już nie mieć z tym problemów, a później sobie najwyżej na chama zaciągniemy tę pożyczkę na tyle dużą, żeby nas było stać na coś już konkretnego, na coś, na co dużo ludzi będzie chciało sobie pójść. Mm. Tutaj widzę, że kolejki za duże nie są, więc, więc za bardzo nie ma sensu tutaj przebudowa tych kolejek, które mamy. Jak to wygląda w tym basenie? Trochę ludzi jest, chyba no, sto dwadzieścia jest. Zobaczcie sobie, jak to w ogóle, jak to działa. <laughs> Mhm. Tak to działa. Nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. No dobra, sobie poglądaliście. W każdym razie taką kolejeczkę mamy. Na niej chyba trochę zarabiamy. Jak to wygląda? O, nawet nieźle. Ale dobra, jeszcze raz te badania, jeszcze raz te badania, badania, finanse. No, cały czas się utrzymuje to tak na takim poziomie, na jaki powinno się utrzymywać, czyli, czyli jeszcze, o, drewniana dzika kopalnia, to nam się odkryło, to możemy sobie to teraz dać. O, to jest tanie, to jest bardzo tanie, więc sobie damy to. Chaos w kopalni, tylko czy nam gdziekolwiek to wejdzie, tego, tego niestety nie wiem. Hmm, tutaj by weszło gdzieś chyba. Spłacimy. O, pięknie. Zaliczone, widzicie. I teraz, słuchajcie, można sobie wziąć pożyczkę tak dużą, jaka tutaj jest możliwa, ale aż takiej nie potrzebujemy. No i ten chaos w kopalni spróbujemy gdzieś tutaj wkomponować, tylko... Kurde, no ja nigdy nie wiem, które góry jak gdyby można, można przecinać kolejką, a których nie można. Hmm. Więc i tak będziemy, no nie wiem, będziemy musieli chyba to gdzieś tutaj wstawić. No to jest właśnie minus tych gotowych projektów, że one nam zawsze będą zajmowały więcej miejsca niż te, które sami stworzymy. Jednak samemu można wszystko sobie dostosować. No a tutaj oczywiście magia rollercoastera. Hmm. Zawieszone, widzicie, te wszystkie belki, nie wiem, Ten cały stelaż, na którym się trzyma, zawieszony w powietrzu. No spoko, można i tak. A, ale sobie zrobiłem. Dobra, ale to da się zmienić, to da się zmienić. To słuchajcie, zmienimy, tylko tutaj jeszcze parę rzeczy. Małe tarcie. Żeby, słuchajcie, szybciej też to jeździło. Mm, też będzie, będzie to wtedy więcej chyba zarabiało na siebie. Kurde, jak ja to zrobiłem? Działa, działa. Pię- Pięknie, teraz działa, słuchajcie. Dobra. Szybko sobie coś doprowadzimy. No i liczę na to, liczę na to, że naprawdę trochę ludzi mi z tego jednak skorzysta, no. Po coś to zrobiłem, tak? Oj, oj, ale pieniędzy jeszcze, o, muszę, muszę to wszystko spłacić, słuchajcie, będą nam te odsetki rosły i będzie słabo wtedy. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze, teraz jest ok. E, możemy to odpalić, ale najpierw jeszcze ustawmy sobie liczbę wagoników jakąś większą, bo tak to troszeczkę słabo będzie. Duże kolejki nam się zrobią i za bardzo nikt z tego nie będzie chciał korzystać. Też jakąś cenę w miarę ludzką. No, to, to im się na pewno spodoba. I oczywiście jeszcze wyjście wypadałoby zrobić. Otrzymałeś wyróżnienie najwyższa wartość. Hmm. Ale cały czas nie ma szału z tym. Dobra, kolejną pożyczkę spłacimy. S- zaraz sobie, zaraz. Właściwie nie zaraz, no dopiero niech sobie popracuje ta, ta atrakcja. Wtedy sprawdzimy sobie, no ile zarabiamy na tych atrakcjach teraz. Dobra. To jest całkiem fajny projekcik. Wydaje mi się, że to jest projekt chyba z jednej z początkowych, z jednego z początkowych scenariuszy podstawki, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale wydaje mi się, że on jest w stanie zarobić na siebie całkiem nieźle. No i wiadomo, jak to rollercoastery, to, to zawsze jest jakieś tam pewne źródło dochodów, znaczy pewne, pewne jak nie pada deszcz oczywiście, ale no zawsze jednak te pieniądze są jakieś konkretne i ciężko, ciężko naprawdę tracić na roller, rollercoasterach, mając ludzi w parku. No tych ludzi też za dużo nie ma póki co, no. Tych gości, trzeba będzie zadbać o to. Zaraz jakieś budy, słuchajcie, powstawiamy. No trzy rollercoastery mamy, to trzeba tych Amerykańców już na te hamburgery naciągać. Dobra. No, dużo, dużo, dużo płacą za to. Chyba że ja nie widzę, jak mi uciekają tutaj. No, to jest taki, słuchajcie, bardzo, bardzo nudny moment y, moich tutaj y, nagrywek, które oglądacie teraz. Y, to patrzenie, kiedy ja ustalam cenę, no ale wiecie sami, no sami pewnie zauważacie, że no jest to opłacalne. No jeśli ktoś by miał idealne wyczucie, jaka ta cena powinna być, spoko, nie musi tego robić. E, wiadomo, tam jakieś grosze nie chodzi. Ojej, oj, dobra, siódemka będzie ok. <laughs> Ale no jednak, jednak warto, słuchajcie, zawsze to jest jakiś tam zarobeczek. Mm, kiedy się do tego podejdzie tak w miarę mm, Z, z dużym zainteresowaniem posprawdzać to dokładnie. Dobra, finanse wyglądają chyba ciut lepiej, słuchajcie. Zarabiamy już całkiem duże pieniążki tutaj na samych e, przejażdżkach, bo ja właściwie patrzę tylko na tę rubrykę, tam reszta to mnie nie interesuje w tej chwili. E, zapasy napojów i jedzenia, sprzedaż, ale dobra, tutaj wychodzi to na plus, jeśli chodzi o napoje i jedzenie. No mnie interesują, wiadomo, rollercoastery. Tutaj też nie wygląda to tak źle, niedługo powinniśmy dociągnąć do tego półtora tysiąca. No tylko, że właściwie tu kurde jeszcze cały czas mi brakuje jakichś atrakcji. Tutaj musimy mieć ogółem dwa i pół tysiąca, to myślę, że jest do zrealizowania. No czyli jeszcze jakiegoś ro- rollercoastera czy dwóch nam brakuje, żeby to zrobić. No okej, no to zabieramy się po prostu za jego stworzenie, no nie ma na co czekać. Jak tutaj, co tutaj się działo? <laughs> Kolejka Dzika Mysz, o! To jest, słuchajcie, moja ulubiona kolejka, bo to jest też kolejna z takich bardzo tanich kolejek, <laughs> za które właściwie no grosze, grosze trzeba płacić, a właściwie jak samemu coś się stworzy, to też najczęściej to się ludziom podoba, więc no dlatego, dlatego to ja tworzę bardzo często, jak pewnie zauważyliście. Dobra. Kurczę, gdzie by to, gdzie by to wcisnąć? Może obrócimy sobie, bo tam nie obracałem nawet, nie, nie kombinowałem aż za, za bardzo z tym i... O, ale... No, pięknie trafiliśmy, no ale dobra, jeszcze trzeba te pożyczki pozaciągać. Tak naprawdę tam na pieniądze już nie ma co patrzeć za bardzo, bo wydaje mi się, że tych pożyczek to już tam nam wystarczy ze spokojem. No trzeba patrzeć tylko na tę rubryczkę jedną, czyli rubryczkę właśnie bilety na przejażdżki. Także myślę, że teraz już będzie z tym lepiej trochę, tylko kurde, jak ja sobie to postawiłem? Hmm. Tak chyba nie wyjdą z tego. No, to jest tyle wkurzający projekt, że faktycznie to jest słabo dopasowane, te wszystkie wejścia, wyjścia i tak dalej. To trzeba sobie dopasować lepiej. Ale wejście, wejście ja bym tu dał. A tu wyjście, tak będzie chyba najlepiej. Albo i nie. Ha. Teraz trzeba pomyśleć. Kurczę. Dobra. Tak, żebyśmy, słuchajcie, mieli też jakąś tam jednak kolejkę z tutaj, jeśli chodzi o... O, no właśnie, no właśnie, tak nam trochę słabo wygląda. A z kolei, no właśnie, z drugiej strony e, w ogóle nie da rady zrobić e, jakiejkolwiek kolejki. I to jest trochę słabe, to mi się trochę nie podoba. No ale dobra, zrobimy tak. Wydaje mi się, że i tak ludzie nam będą tutaj dochodzili. Raczej tak się nie robi, bo to nie ma wielkiego sensu. Ale mamy już na, na tyle dużo ludzi chyba w tym parku, że, że nie musimy jakichś mega długich kolejek robić. Zawsze tutaj jednak ktoś będzie chciał wejść. E, porobimy sobie tym samym... Ojej, oj. Przejdziemy gdzieś. Porobimy sobie tym samym, słuchajcie... Kurde, czemu nie mogę...
Dlaczego nie mogę tutaj zrobić? Co tu mnie pasuje im? Ach, słabo, słabo. Dobra, porobimy sobie tym samym, ym, <laughs> tak myślę, dłuższe, dłuższe składy, tak żeby ci ludzie jednak, wiecie, jak, jak podejdą, to już żeby wszyscy weszli i żeby w, zanim przyjedzie jakby kolejny, o, wagoników w składzie. Dobra, to jest maks. Yy, tak, żeby ci, ci ludzie, zanim ten skład cały przejedzie całą trasę, żeby zdążyli się znowu nazbierać. Wydaje mi się, że to będzie miało jakiś tam sens. No ale okej, pełne obciążenie, zawsze żeby było to pełne. Łańcuch wciągarki, okej. O, ale widzicie, jakie szalone tutaj prędkości dzięki tej wciągarce można osiągnąć. Dobra, i teraz wydaje mi się, że powinno być całkiem okej. E, zyski, kurde, słabe, słabe, no ale widzieliście, padał sobie deszcz, ludzie średnio chętnie wtedy przychodzą. E, też mamy problem ze śmieciami i wymiocinami, bo pewnie mi znowu wszyscy odeszli. No, tak myślałem. Paru tych dozorców musi być, jak się nie chce jednak tych koszy na śmieci wstawiać. Aha. Dobra, pięknie. No i trzeba sobie znowu ustalić tę cenę, tylko kurde, no to jest aż tak, no to jest krótka ta kolejeczka, no naprawdę cholernie krótka, ale czy... No ale widzicie, da radę zapełnić. Mm, no tak naprawdę jedna kolejka wystarczy, żeby zapełnić ten jeden skład, więc to nam chyba w zupełności wystarczy, chociaż właściwie jak widzicie, ten peron mógłby jeszcze troszeczkę być dłuższy. Wtedy, no wtedy nic w sumie by nam to nie dało, <laughs> ale, ale właściwie można byłoby ewentualnie tą kolejkę jeszcze przebudować i, i jakoś byśmy sobie z tym poradzili, ale wydaje mi się, że nie ma takiej, naprawdę nie ma takiej potrzeby. Dobra, trochę wyższa cena wstępu. Ja nie wiem, kto za to płaci, naprawdę. Dobra, tutaj jeszcze tego nie osiągnęliśmy. Wartość parku też jest w miarę ok. Już, już się zbliżamy do tego, do tych osiemdziesięciu tysięcy. No fajnie by było wreszcie te półtora tysiąca z kolejek przekroczyć, no. O, kolejna pożyczka. Wreszcie chciałem mieć już z głowy tego, tego menedżera. Okej. Widzę, że cały czas płacą za to chętnie dosyć. Czy ktoś tu mówi, że za drogo? No nie, jak zwykle, naprawdę warto. Oni, napra- oni zawsze mówią, że naprawdę warto. Nawet jakbym dał, słuchajcie, tutaj cenę maksymalną. Nawet nie wiem, czy jest tutaj cena maksymalna, no musi być jakaś tam. No ale to jestem pewien, że i tak by powiedzieli, że naprawdę warto. Nie wiem, no właśnie to jest dziwne, że czasami jest tak, że wydaje się, że te wyzwania, wyzwania, no te cele jakby scenariusza są trudne, a tak naprawdę ten scenariusz trudny do zrealizowania, tak naprawdę ten scenariusz nie jest. Oj, ja mam mechanika jeszcze? Jest, jeden mechanik jest, ale weźmiemy jeszcze drugiego. Ale tak naprawdę się okazuje, że scenariusz jest tak dostosowany, że na przykład ludzi, którzy chcą korzystać z kolejek, jest mnóstwo.
Mm, I po prostu <laughs> i tak trudno, trudno naprawdę sobie nie radzić. Okej. Oczyszczone filtry, pięknie, wszyscy się cieszą. Słuchajcie, ja tutaj czuję, że zaraz, zaraz już będzie, będzie nieźle, że zaraz przekroczymy te półtora tysiąca, bo, bo mamy już, już tysiąc dwieście zostało uzyskane. Także spoko. Jeszcze jedna jakaś mała kolejka. No kurde, powiem wam, że no to wygląda nawet nieźle. No sporo tego, sporo, sporo tych wygibasów tutaj zrobionych z tej stali. Sporo tych rollercoasterów nam się zrobiło, no ale kurde, i tak mi to długo coś, coś idzie. Dociągnięcie jakby do tego pułapu z tyś-, tysiąca pięciuset dolców z kolejek. Dobra. Mm, <laughs> to mnie rozwala ta kolejka w basenie. No pff, ja nie wiem. No, niektórzy mówią, zresztą du-, bardzo dużo ludzi, powiem wam szczerze, mówi, że rollercoaster trójka jest gorszy od jedynki i dwójki, no i <laughs> widząc coś takiego muszę się zgodzić. Nie, a tak szczerze to słuchajcie, no nie wiem, ja jestem ciekaw, jakie wy macie zdanie, czy graliście w jedynkę, dwójkę? I ja grałem i przyznam się szczerze, że no poniekąd były lepsze i wydaje mi się, że były o wiele trudniejsze te, te gry. Znaczy się szczerze powiem, że w dwójkę nie grałem, w jedynkę grałem no całkiem sporo i tam sobie nie radziłem, no ale to może kwestia tego, że tam miałem ile, nie wiem, z dziesięć lat pewnie jak w to grałem, jak nie mniej. I po prostu nie ogarniałem najprostszych rzeczy, no ale tak mi się zawsze kojarzyło, że to, kurczę, no to był niby Tycoon, no ale to nie była taka prosta gra wcale. Dobra, mm, finanse, finanse, ale już, kurczę, teraz chyba, teraz chyba, chyba, a nie, jednak nie, <laughs> nie, nie będzie jednak tysiąca pięciuset chyba, chyba się, chyba, że się zepną, bo chciałem już to przekroczyć, ale tak czy siak musimy zarabiać więcej, bo jeszcze będziemy musieli dwa i pół tysiąca przekroczyć, zatem y, nie ma tutaj co się rozwodzić za bardzo. Tylko weźmy się za budowę czegoś nowego. E, czyli co nam tutaj zostało z takich tanich rzeczy, bo widzicie, to jest taki odcinek, w którym wszystko kupujemy po taniości, jak to, jak to mówią niektórzy, czyli no, no bardzo tanio. Zatem, zatem czegoś taniego szukamy. Robokolejka nie jest w ogóle w moim typie tutaj. Chociaż właściwie no nie jest, nie jest. To są projekty za drogie. Mm, i jakoś tak niezbyt szczególnie chcę wydawać na nie swoje pieniążki. Bo jak widzicie, można, w tym scenariuszu można zdzierać e, sianko z, z, z gości, nawet e, korzystając z takich bardzo prostych atrakcji. Kolejka z rampą, tego jeszcze chyba nigdy nie miałem, wam powiem szczerze. Może coś takiego. Czy to jest to, co już mam? Nie, to nie jest to, więc możemy sobie to zbudować. Czemu by nie, słuchajcie, dzisiaj e, budujemy dużo różnych dziwnych rzeczy, których ja nie budowałem nigdy, wam powiem szczerze, bo w te dodatki mało grałem akurat. No i pięknie. I to myślę, że będzie klucz do sukcesu, czyli klucz do przekroczenia półtora tysiąca, którego jeszcze nie przekroczyliśmy, ale mówię wam, to się stanie zaraz. I, i, i oczywiście musimy rozwalić to znowu. Te drzewa mnie wnerwiają. To jest specjalnie, słuchajcie, żeśmy pieniądze tracili tutaj zrobione. Ach, Dobra, pięknissimo, tutaj wszystko pasuje, pięknie. Tylko jak my tutaj znowu dojdziemy? Hmm. Tutaj sobie, słuchajcie, ścieżynkę damy. Aj. Dobra, niech sobie tak idą. Trochę slalomikiem. Nie. Pięknie, dobra. No, to też jest magia, że możemy wszystkie właściwie te kolumny e, usunąć. No, ale dobra, już, już to już, już, już powiedzmy nie, nie będę pogrążał tej produkcji. Jest naprawdę tutaj dużo takich dziwnych niedopracowań, niedociągnięć, no ale dobra, powiedzmy, że to jest tak, żeby dało się w ogóle w to grać, bo no, jakby w sumie jakby się uparli i, i starali się zrobić tę grę nie wiadomo jak realistyczną, to to by wyszedł jakiś, nie wiem, jakiś nudnawy, yy, nudnawy program szkoleniowy dla architektów, a nie gra rozrywkowa, tak? Dobra, w każdym razie możemy sobie to odpalić i sprawdzimy, czy z tego ludzie będą chcieli faktycznie korzystać. Małe tarcie, pięknie. Małe tarcie, kurde, mi wylecą zaraz tutaj. Trzy okrążenia aż, aż są, o kurde. No ale dobra, idą ludzie do tego. To mi się podoba. Pięknie, wartość parku spełniona, czyli zaraz sobie spełnimy, słuchajcie, też menadżera, tak mi się wydaje. Menadżera. Półtora tysiąca, aj. Zaraz będzie, ja wam to mówię, tylko żeby to nie wyleciało. Chwila. Jak wyleci, to słuchajcie, też będzie ciekawie. Ale chyba nie wyleci. Dobra, pięknie. To jest chyba akurat taka atrakcja, w której to nie jest możliwe, a szkoda, szkoda. Jeśli graliście w rollercoastery, wiecie, że to, to, to są najciekawsze momenty, kiedy właśnie coś tutaj wyleci i kiedy coś pójdzie nie tak. A ja sobie obczaję znowu cenę wstępu. Kurde, ile tych ludzi mi się narobiło? sześćset siedemdziesiąt. No widzicie, to są właśnie łatwe scenariusze. Ja nic nie robię, gadam do was pierdoły, nie buduję w żaden jakiś specjalnie skomplikowany sposób, a... a pieniądze same lecą, goście sami się tworzą. No tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, ten rollercoaster jest, jest banalnie prosty. Chodzi tutaj o, głównie o zabawę jednak. Tak to właśnie wygląda, dobra. Ja czekam na te pieniążki już. Koniec miesiąca już, już jest, tak. Udało się ukończyć menedżera, słuchajcie. I to jest właściwie dobry moment na to, żeby się z wami pożegnać. Zatem dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Z mojej strony to wszystko. Cześć!